Chciałabym Wam powiedzieć, że w szkole nikt nie jest sam ze swoimi problemami, a zadaniem Rzecznika Praw Ucznia jest bronienie praw ucznia. W każdej sytuacji możecie do mnie zgłosić się, w każdej sytuacji, w której potrzebujecie pomocy i wsparcia. Każda szkoła ma coś takiego jak statut. To jest taki zbiór zasad, których należy przestrzegać. Jeżeli ktoś nie przestrzega tych zasad i jeżeli ktoś, któreś dziecko czuje się niesprawiedliwie potraktowane, to zawsze może szukać pomocy. Ale słuchajcie, nie tylko w sprawach szkolnych. Jeżeli macie jakikolwiek problem, czujecie się smutni, coś się dzieje, chcielibyście porozmawiać, to nie bójcie się o tym mówić. Pamiętajcie też, że w szkole jest jeszcze więcej osób, które chętnie Wam pomogą. Dyrekcja, wasi wychowawcy, nauczyciele i pedagodzy.